Witam. Jest godzina 3:32 w nocy. No. Wyjeżdżamy na rower. A dzisiaj robimy bardzo długą trasę, około 130 mil. Jedziemy na High Point w New Jersey. Jest dzisiaj bardzo wietrznie. Jedziemy teraz przez miasto Clifton. Ale czuję, że będzie się ciężko jechało, bo bardzo mocno wieje wiatr. Jeszcze z godziny na pewno będzie bardzo ciemno. Bardzo fajnie się jedzie, jest ciepły wiaterek teraz. Ale czuję, że coraz mocniej będzie wiało. 4:30 w nocy. Dalej ciemno. Brak samochodów, fajna temperatura. Zrobiło się już jasno, ale bardzo mocno wieje. Słońce wstało. Jedziemy przez las. Bardzo wspaniała trasa. Puściutko, nikogo nie ma. Trasa naprawdę na początku bardzo fajna, miła. A nawet to, co wyjeżdżałem z Wellingtonu przez te miasta, trasa była bardzo śliczna. Mam taką propozycję, że w Minnewaska jest taka, Minnewaska jest taka miejscowość New Plaza chyba. I stamtąd idzie cały czas ścieżka rowerowa aż do Washington Bridge. Jest to 100 mil. Bardzo proste. 90% to jest ścieżka rowerowa. I może wspólnie byśmy się przyjechali któregoś dnia wszyscy razem na pierwsze 100 mil, gdzie nie ma górek, nie ma wzniesień, jest prawie cały czas po prostym lub lekko z górki. Część tej trasy pokrywa się z trasą pielgrzymki rowerowej. Myślę, że to będzie wspaniały pomysł. Zaplanuję niebawem. Zrobimy sobie małą przerwę na kawę w Dunkin' Donuts. Napijemy się i jedziemy dalej. O, tu jest nawet ścieżka rowerowa, takie jest przejazd. To jest właśnie ścieżka rowerowa. Jedziemy sobie ścieżką rowerową. Taka mała wieś, tam są krowy. A zaczynamy podjazd pod High Point. A do tego momentu takie były słabe podjazdy z górki pod górkę. Teraz to nam pokazuje GPS. To już będziemy mieć cały czas bardzo, oto bardzo stromo. No.
Mamy 58,8 mili do samego szczytu. Na ten punkt widokowy mamy 2,4 mila. To jest jakieś 4 km. Cały czas bardzo stromo pod górę. Około 12% wzniesienie, ponad 12% będzie. Dobra, bez gadania startujemy. Ja już przejechałem 60 mil, 100 km, a mam teraz 15-16% wzniesienie. Jest bardzo, bardzo ciężko. Oh my god. Nie poddam się. Tu jest tak stromo, że muszę wyjeżdżać z kosami. Nie da rady inaczej. Tu przychodzi o ponad 20% wzniesienie. Nie ma innej możliwości. Tu mamy taki jeden pierwszy punkt. Tam są jakieś ubikacje, takie rzeczy. My jedziemy tam. High Point State Park Veterans Monument. To jeszcze nie jest szczyt, jestem przed szczytem. Jest takie małe jeziorko. Szczyt to jest tam ta wieża. Pomnik weteranów. Z tego co kojarzę. My tam właśnie jedziemy. I tam trzeba jeszcze pod górę też wyjechać kawałeczek. Wyjeżdżamy na szczyt. Bardzo tu wieje. Widać całe New Jersey. Jesteśmy na szczycie. No ale trzeba dotknąć wieży. No to jedziemy do wieży jeszcze. Tak to wygląda w środku, wszedłem z rowerem. To można wyjść na tą wieżę. Ale jest taki wiatr na zewnątrz, że nie mogę wyjść. Ale jestem na szczycie i we wieży. Muszę wyjść stąd, muszę spróbować jakoś. Nie wiem, jest wiatr jest straszny, aż przewraca. O, rower, patrzcie, co się dzieje z rowerem.
O kurde. O, to muszę jakoś kupić. Wow. Ja jestem w tych klipach i się cholernie ślizgam. Przed chwilą panią tu przewróciło. No, wiatr jest tutaj niesamowicie mocny. Normalnie przewraca, ten rower to jest oparty i go ciągnie, on tak naprawdę wiatr go trzyma. Oh my god, co tu się dzieje? <laughs> Huragan normalny. Ale widok jest obłędny, było warto. Widoki są niesamowite. Całe New Jersey. Takie fajne tutaj te ścieżki na tym szczycie. Schowałem się już tutaj w tym lesie, już tak tutaj nie wie, tam gdzieś normalnie tam przewraca. Sam z tym rowerem nie mogłem tam dojść. I bardzo zimno tutaj. Muszę jeszcze jedną kurtkę ubrać. Bardzo tu zimno. Ja tam miałem w krótkim rękawku. Byłem w krótkim rękawku, ale tak tu zmarzłem. Co mogę powiedzieć o podjeździe na High Point w New Jersey? No, uważam, że trudniej było chyba na Bear Mountain podjechać, na Bear Mountain. Są tutaj takie bardzo podjazdy bardzo strome, że było trzeba jechać zygzakiem. Ale ten podjazd nie jest taki długi, ciężki, jak na Bear Mountain się podjeżdża. Widoki bardzo ładne tu są. Już odjechałem 10 mil, ponad 10 mil, no 10 mil High Point. To jest Upstate New York. Wracam przez Upstate New York do domu. Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać. To takie moje ulubione miejsce jest. To jest w kościółku w Hewitt, w New Jersey. To jest chyba jedyna kapliczka, jaką w Ameryce spotkałem. I chyba dlatego tutaj lubię przyjeżdżać, bo na takie wszystkie trasy ustalam, żeby tędy przyjechać. Nie dość, że wspaniała okolica do jazdy, żeby tu pojeździć rowerem, to jeszcze właśnie jest ta kapliczka. Mam przejechane 95 mil, już jestem w Ringwood. Tu można pływać na kajaku i można by pożyczyć kajak, aby ktoś chciał. I ryby łapać. Bardzo ciężko się jedzie, bo cały czas jest wiatr, a w ogóle się nie da rozpędzić. Dojechaliśmy do parku, a mamy przejechane 119 mil. Do domu nam zostało też 9 mil jeszcze tylko. No. 11 godzin 32 minuty.
Znacie już ten park. To jest ta strona, gdzie to jeziorko jest dobre. Do domu wracam parkiem. Bardzo lubię wracać tym parkiem. On ma 7 mil, znam ten park. I zawsze tą końcówkę tak jakoś bardzo lubię tutaj. Przyjechałem do domu. Mamy 128 mil. A godzina jest 16:03. Jechałem 12 godzin 23 minuty z przerwami, z odpoczynkami, z zrobieniem zdjęć, ze wszystkim, co tu było możliwe. Troszkę chciałem pozwiedzać, także czas jest dłuższy. Czas do celu, bo po prostu jadę, ja mam wszystko ustawione na park. A 7,5 tysiąca wzniesień. No. Było super. Jestem bardzo zadowolony. Fajna trasa. Wszystkie te metry takie wymagające, ale fajna. Dopiąłem swego, wyjechałem na High Point w New Jersey i z tego jestem najbardziej dumny. Na razie.